Witam serdecznie. Dzisiaj spróbujemy odczytać własności funkcji z wykresu. Tutaj mamy taką funkcję na układzie współrzędnych. Celowo zaznaczyłam dwoma kolorami osie współrzędnych, oś x na czerwono i oś y na niebiesko, żebyśmy wiedzieli, którą własność odczytujemy z której osi. No i oczywiście zaczynamy od dziedziny funkcji. Dziedzina funkcji to są oczywiście x, czyli zbiór argumentów, czyli odczytujemy z tej osi. Patrzymy, w jakim paseczku mieści nam się nasza funkcja, tak? Czyli zaczynamy tutaj od minus dwóch, tu jest jakby najbardziej od lewej, ale to minus dwa jest z pustym kółeczkiem, to znaczy, że przedział będzie otwarty od minus dwóch i kończy się nam tutaj w szósteczce, tak? Ale szóstka jest kółeczkiem zamalowanym, to znaczy, że będzie przedział domknięty. I mamy dziedzinę z głowy. Teraz odczytujemy zbiór wartości. Zbiór wartości to wiadomo, że to są y, tak? I teraz zbiór wartości zapisujemy na niebiesko, żeby nam się na razie kojarzyło, ponieważ większość własności odczytujemy z osi x-ów. A na razie zbiór wartości, czyli znowu patrzymy, w jakim paseczku, tak od góry i od dołu ograniczonym, mieści się nam nasz wykres funkcji. Najniższa wartość to tutaj widzimy, że to jest minus trzy, ale znowu puste kółeczko, więc przedział otwarty od minus trzy i maksymalnie mieści się do trójeczki, tak? Powyżej trójki już nic nie ma. Natomiast w trójce wartości są, więc będzie to przedział domknięty. Ok. Kolejne własności odczytujemy znowu z osi x-ów. I teraz będzie to na przykład monotoniczność funkcji, czyli to, co już znamy. Funkcja rosnąca, ja tutaj symbolem oznaczę, żeby było szybciej. Strzałeczka do góry, czyli rosnąca dla x-ów. I znowu patrzymy, ten fragment wykresu funkcji jest rosnący i patrzymy, w jakim paseczku x-ów to się mieści, tak? Czyli od minus dwójki do zera funkcja jest rosnąca, ale w minus dwójce znowu jest otwarty przedział. Od minus dwójki do zera, natomiast zero już domykamy. I tak będzie, umówmy się, że tak będzie. Funkcja malejąca, czyli tam, gdzie jest do dołu, więc strzałeczkę narysowałam do dołu. Znowu odczytujemy z osi x-ów i widzimy, że ten fragment funkcji jest malejący. Czyli funkcja zaczyna nam maleć tutaj w trójeczce, tak, w takim paseczku. Od trójki i tym razem już będą domknięte. I tutaj od trójki do szóstki. Szóstka była też domknięta, bo miała kółeczko zamalowane, więc domykamy od trójki do szóstki. Funkcja stała. Dla jakich to jest x-ów? Ta akurat ma znowu kawałeczek, który jest stały, chociaż może się zdarzyć, że któraś funkcja nie będzie miała którejś z tych części, któregoś wtedy z punktów nie napiszemy. Funkcja stała jest tu na tym fragmencie od zera do trzech. Znowu odczytujemy z osi x-ów, czyli dla x-ów należących od zera do trzech. Super.
Kolejny punkt to będą miejsca zerowe. Miejsca zerowe, wiadomo, że to są x-y, więc znowu z osi x-ów odczytujemy. Nasza funkcja ma dwa punkty wspólne z osią x-ów, tak? Tutaj jest jedno miejsce zerowe, tu jest drugie miejsce zerowe. Więc wypisujemy x równają się, jeżeli jest ich kilka, to wypisujemy w zbiorze, tak? Wymieniamy elementy. Minus jedynka i, i szósteczka. Dwa pojedyncze miejsca zerowe. Przypominam, że miejsca zerowe to znaczy, to, że to są takie x-y, gdzie wartość funkcji jest równa zero. I to jest ważne, bo za chwilę w następnym punkcie będziemy wypisywali przedziały, w których wartość funkcji jest większa od zera. Czyli jeszcze raz, wartość funkcji jest równa zero w tych dwóch punktach, czyli w, w miejscach zerowych, czyli jakby na wysokości osi x-ów. Natomiast wartość funkcji większa od zera jest po prostu powyżej wartości, powyżej osi x-ów, czyli tu, gdzie wartości, tak, są większe od zera, czyli y są większe od zera. Czyli będzie to ten fragment wykresu, który mieści się powyżej osi x-ów. I ten powyżej osi x-ów, jak sobie zasłonimy tę resztę, zaczyna się dla x-ów od minus jedyneczki aż do szóstki. Mhm, więc zapisujemy dla x-ów należących od minus jedynki do szóstki, ale ponieważ ma być tylko większe od zera, czyli nie może być równe, tak? Bo równe było w miejscach zerowych, więc będzie to przedział otwarty, bo tylko ponad osią x-ów. Od minus jedynki i tak samo sama szóstka też nie wchodzi tutaj do przedziału, bo w szóstce, tak jak mieliśmy, jest to miejsce zerowe i tam wartość jest równa zero. Wypisaliśmy przedział, gdzie wartości funkcji są większe od zera. Teraz wypiszemy przedział, gdzie wartości funkcji są mniejsze od zera. Dalej odczytujemy to z osi x-ów. Znowu, oś x-ów to jest poziom zero, ma być mniejszy od zera, czyli poniżej osi x-ów, tak? Czyli ten kawałeczek nam się mieści poniżej osi x-ów. I dla jakiego to jest x-ów? Dla jakich to jest x-ów? Od minus dwójeczki do minus jedynki. Tylko ten mały kawałeczek, tak? W tym paseczku. Od minus dwójki do minus jedynki funkcja jest poniżej osi x-ów, czyli wartości mniejsze od zera. Tu był przedział otwarty, bo jest puste kółeczko. Tutaj ma być poniżej, tak? Czyli mniejsze od zera. Czyli poniżej, czyli równe też nie może być. Mamy kolejny punkt. Dobrze. To są takie podstawowe wartości, które odczytaliśmy z osi x-ów. Jeszcze możemy zawsze odczytać, teraz będzie z osi y, dlatego na niebiesko, największą wartość funkcji i najmniejszą wartość funkcji. Wartość, czyli y, tak? Możemy napisać, że to jest f od x maksymalna, albo jak ktoś woli, może być y maksymalny, czyli najwyższa, tak? Najwyższa wartość. U nas najwyższa wartość to jest tutaj trójka, tak? Czyli najwyższy y to jest trójka. Odczytujemy z osi y.
Tak, to jest trójka. I znowu ta trójka dla jakich xów jest tutaj? Dla jakich argumentów? Dla argumentów x należących, i znowu tu będzie na czerwono. Ta trójeczka jest tutaj na całym kawałeczku, gdzie funkcja jest stała, czyli od zera do trzech. I tym razem domkniętego, tak? Bo w samym zerze też wynosi trzy i w samej trójce też wynosi trzy. Ostatni punkcik z tych podstawowych. Wartość funkcji minimalna, czyli y minimalny, wynosi ile? Czy jest jakaś wartość najniższa w naszej funkcji? I teraz patrzymy. Jeżeli tu jest kółeczko puste, to znaczy, że nie ma tej ostatniej wartości tutaj, tak? Nie potrafimy podać, jaka liczba jest tuż nad tą naszą pustą kropeczką. Dlatego w takiej sytuacji piszemy, że nie ma tej najmniejszej wartości. Gdyby to było kółeczko zamalowane, to byłaby normalnie wartość minus trzy. Natomiast jeżeli kółeczko jest puste, czyli nie ma tego ostatniego punkciku, piszemy, że po prostu brak jest miejsca, jest wartości najmniejszej. Może się zdarzyć również w innych przypadkach, że czegoś jest brak. Tyle punktów mamy podstawowych. Przechodzimy do podręcznika. I teraz tak, w podręczniku. O tak, punkt D, ostatni. Tak, robimy teraz, yy, odczytujemy wszystkie te same własności dla naszego podpunktu D. Piszemy już teraz w zeszycie. Piszecie zadanie. To jest zadanie pierwsze. Pierwsze. To jest zadanie pierwsze, strona sto sześćdziesiąt trzy z podręcznika i my teraz robimy podpunkt D. Inne podpunkty będziecie mieli do domu, więc bardzo proszę teraz uważać. Wypisujemy to samo, co przedtem. I już teraz możemy sobie jednym kolorem. Dziedzina funkcji. Patrzymy na nasz wykres, czyli w jakim paseczku x się, w jakim paseczku z x-ów mieści się nasz wykres funkcji. I odczytujemy. Widzimy, że od minus trójki, ale otwartej, bo puste kółeczko, nie ma żadnej przerwy po drodze i aż do pięciu, ale też puste kółeczko. To znaczy, że będzie to przedział otwarty obustronnie od minus trzech do pięciu. Drugi punkcik to jest zbiór wartości. Zbiór wartości, czyli odczytujemy jeden z niewielu punktów, który odczytujemy z osi Y. Czyli patrzymy, w jakim paseczku od, od góry do dołu nam się mieści wykres, tak? Najniżej zaczyna się w minus dwójce i pomimo, że tutaj te dwa są puste, to tutaj w tym mm, punkcie jest, jest ta minus dwójka najniżej i aż do czterech. Czyli będzie domknięte od minus dwójki do czterech też domknięte.
I trzeci punkcik, gdzie funkcja jest rosnąca. Dla jakich xów? Widzimy, że rosnąca jest w dwóch przedziałach. Tu jest pierwszy przedział, tu jest drugi, ale odczytujemy znowu z xów. Czyli ta pierwsza, pierwszy odcineczek rosnący jest od minus trzech do minus dwóch, od minus trzech minus trzy otwarte, bo było puste koło, kółeczko, do minus dwóch już domknięte, przecinek i teraz drugi przedział to jest ten. Zaczyna rosnąć dla minus jedynki, a kończy dla dwójki, tak? Czyli od minus jedynki do dwójki. I więcej przedziałów rosnących nie ma. Funkcja malejąca dla xów i malejące są znowu dwa kawałeczki, tak? Dwa fragmenty, czyli od minus dwójki do minus jedynki, od minus dwójki do minus jedynki, przecinek i drugi malejący zaczyna się tutaj w dwójce, a kończy się tu w trójce, w takim pase-, nie w trójce, przepraszam, w dwójce, a kończy się w piątce. Od dwójki do piątki i dwójka jest domknięta, bo tu było w trakcie, w środku wykresu, a piątka jest kółeczkiem otwartym, więc przedział otwarty. Punkcik piąty, funkcja stała. No i teraz widzimy, że na naszym wykresie funkcja nie jest nigdzie stała, więc piszemy po prostu, że jest jej brak. To się oczywiście może zdarzyć. Punkt szósty, miejsca zerowe. Ile mamy miejsc zerowych? Tyle, ile punktów wspólnych ma nasz wykres z osią x-ów, tak? Czyli tu jest pierwszy minus dwa, wypisujemy w klamerce, bo to jest zbiór. Minus dwa, potem zero i potem cztery. Czyli trzy miejsca zerowe. Wypisujemy przedziały, gdzie wartość funkcji jest większa od zera, czyli wykres mieści się powyżej osi. Nie równo z osią, tylko powyżej, tak? Większe od zera. Większe od zera jest tutaj, widzimy ten fragmencik, od zera do czterech, ale bez zera i bez czwórki, bo ma być tylko większe. Czyli dla x-ów od zera do czterech, ale z przedziałem otwartym, tak? Bo w zerze i cztery są miejsca zerowe i tam wartość jest równa, a ma być tylko większa. Punkt ósmy. F od x ma być mniejsze od zera. Dla jakich x-ów? Mniejsze od zera, czyli poniżej osi, tak? Ale znowu nie może być równo, tylko poniżej. I widzimy, że taki fragmencik poniżej zaczyna się na minus trójce, ale otwartej, czyli od minus trzech. Tutaj nie będzie tego punktu również, bo tu jest równo, więc tu będzie przerwa, czyli od minus trzech do minus dwóch, bo nas interesują tylko mniejsze, przecinek. Potem dalej to, ten punkt pomijamy i od minus dwóch do zera znowu jesteśmy poniżej, minus dwóch do zera I tu jeszcze daleko widzimy, że jest trzeci fragment, który jest poniżej osi. Zaczyna się od czwórki i do piątki, ale też bez czwórki i bez piątki. Bez czwórki, bo ma być poniżej, ma być mniejsze niż zero, a bez piątki, ponieważ to było puste kółeczko. Więc mamy takie przedziały trzy. Dobrze. No i teraz jeszcze najłatwiejsze dwa punkty. Y max powiedzmy, czy f od x max, to zapis jak wolicie. Maksymalny y. No i tu wyraźnie widać, gdzie jest ta wartość największa, tak? Wartość największa to jest czwórka. I tym razem dla jakiego to jest x? Tutaj wartość największa cztery, którą funkcja osiąga dla x równego dwa, czyli dla argumentu dwa. Mhm. I wartość najmniejsza, czyli minimalna. I teraz ta minimalna, czyli najniższa, wynosi minus dwa. I teraz pomimo tych pustych kółeczek, to tutaj tych wartości nie ma, to tutaj ta minus dwójka rzeczywiście jest. I jest osiągnięta dla jakiego x? Tutaj dla argumentu minus jeden. Te dwa się nam nie liczą, bo są puste, natomiast to jest wartość najniższa, równa minus dwa dla x równego minus jeden. Tak wyglądają własności podstawowe dla podpunktu D. Dziękuję bardzo za uwagę.